Czy można odstąpić od już zawartej umowy o pracę? Zgodnie z artykułem 29 paragraf 1 punkt 5 Kodeksu pracy w umowie o pracę są określone strony umowy o pracę, rodzaj umowy, data zawarcia oraz termin rozpoczęcia pracy. Jeżeli przed rozpoczęciem pracy jedna ze stron rozmyśli się, nie ma prawa do odstąpienia od takiej umowy. Można rozwiązać tę umowę na zasadach określonych w Kodeksie pracy. W Kodeksie pracy nie ma mowy o odstąpieniu od umowy o pracę. Taka umowa musi być rozwiązana w normalnym trybie, tak jak inne umowy. W związku z powyższym należy tę umowę rozwiązać albo na mocy porozumienia stron, albo poprzez złożenie wypowiedzenia przez jedną ze stron. Długość okresu wypowiedzenia będzie zależna od długości okresu zatrudnienia u pracodawcy. Jeżeli podpisana umowa jest umową na czas nieokreślony lub określony, to przy zatrudnieniu krótszym niż 6 miesięcy okres wypowiedzenia będzie wynosił 2 tygodnie. W przypadku umowy zawartej na okres próbny okres wypowiedzenia to 3 dni robocze dla umowy zawartej na krótszy okres niż 2 tygodnie, 1 tydzień na dłuższy okres niż 2 tygodnie i 2 tygodnie w przypadku umowy zawartej na 3 miesiące.